Data premiery filmu to 25 grudnia 1974 roku. Przychody brutto z filmu to około 16 milionów złotych. Przed tym jak Janek poszedł do administratora osiedla, w mieszkaniu naprawiał kran, a za jego plecami widać było kontakty. Mimo to, zarządca obiecywał mu później ich założenie. W nowo wstawionych drzwiach, które wcześniej wyważył Zenek, wizjer jest odwrotnie aniżeli był wcześniej. Ponadto pojawił się w nich nowy zamek, do którego Wanda miała już klucze. W scenie, w której sąsiad i Janek wciągają lodówkę, dochodzi do upadku Janka. Wówczas widać, jak spadają mu buty, które chwilę później ponownie znajdują się na jego stopach. W scenie, w której Wanda i Janek wdrapują się na szczyt wieżowca, widać, jak mężczyźnie nagle pojawiają się rękawiczki na rękach, a kobiecie znikają z nóg buty. Stało się to wtedy, gdy oboje zaczęli podskakiwać z radości. Na początku filmu sąsiad Poganek mówi, że mieszka na czwartym piętrze, a później w rozmowie z milicjantem dodaje, że piętro pod głównym bohaterem. Jednak przez okna mieszkania Filikiewiczów widać dolne partie drzew, co oznacza, że lokal znajduje się na parterze lub pierwszym piętrze, a nie piątym. Początkowo komedia miała nosić tytuł Lawina poprzez nawiązanie do eskalacji wydarzeń mających wpływ na życie głównych bohaterów. Autorzy dla urealnienia fabuły konsultowali treść scenariusza z prawnikiem. Scena z wchodzeniem Filikiewicza na dach może być uznana za nawiązanie do filmów z Busterem Keatonem i Haroldem Lloydem. Odgrywana była ona bezpośrednio przez Jacka Fedorowicza bez udziału kaskadera.